Witamy na kanale Cyber Lukasz. Dziś opowiemy o tym, czym jest SQL injection, jakie są jego rodzaje i dlaczego ważne jest posiadanie programu antywirusowego oraz firewalla. Czym jest SQL injection? SQL injection to rodzaj ataku, w którym atakujący wstrzykuje złośliwe polecenia SQL do zapytania bazodanowego, aby uzyskać dostęp do danych, zmienić je lub zniszczyć. Tego typu ataki mogą prowadzić do wycieku danych, usunięcia informacji lub całkowitego przejęcia bazy danych. Rodzaje SQL injection. Rodzaje SQL injection obejmują ataki klasyczne, w których złośliwy kod jest dodawany do zapytań SQL, blind SQL injection, gdzie atakujący wykorzystuje odpowiedzi serwera do odgadnięcia struktury bazy danych, oraz czasowe SQL injection, które polega na manipulowaniu czasem odpowiedzi serwera. Różnice między rodzajami SQL injection. Różnice między tymi atakami leżą w sposobie ich wykonania i efektach. Klasyczny SQL injection jest najbardziej bezpośredni i umożliwia bezpośredni dostęp do bazy danych, podczas gdy blind SQL injection i czasowe SQL injection są bardziej subtelne i wymagają większej wiedzy technicznej. Dlaczego program antywirusowy i firewall są ważne? Program antywirusowy i firewall odgrywają kluczową rolę w ochronie przed SQL injection. Program antywirusowy może wykrywać i blokować złośliwe oprogramowanie, a firewall monitoruje ruch sieciowy, zapobiegając nieautoryzowanemu dostępowi do bazy danych. Dodatkowo, stosowanie bezpiecznych praktyk kodowania i regularne aktualizacje oprogramowania mogą znacznie zmniejszyć ryzyko takich ataków. Dziękujemy za oglądanie. Pamiętaj, aby subskrybować nasz kanał Cyber Lukasz, aby być na bieżąco z najnowszymi informacjami na temat cyberbezpieczeństwa. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.